Witam, mam taki sprzęt Metabo. Nie używam go. Dlaczego go nie używam? Już Wam pokazuję. Musimy zrobić tak, tak. Silnik jest sprawny, wszystko się kręci, fajnie się tym pracowało, ale ma luz osiowy tutaj na tej przekładni całej i z tego też powodu cięcie nie było precyzyjne. Nie było precyzyjne. Już Wam mówię, ile ma tego luzu, bo sobie przygotowałem suwniarkę. Jest 0,0. Tu przy strzałce 16. Wcisnę. Nie ma tego luzu, wiecie. Bóg wie ile. Jak dużo, ale to nie jest to, co powinno być. 17,4. 1,5 mm luzu. No słychać tu tak jakby łożysko. Tak jakby łożysko. Dobra, rozbieram to wszystko. Jest to na tarczy 216. Do takich, wiecie, listewek. Świetna, świetna sprawa, szybko szło. Pracowało to na stojaku ze zderzakiem. Pach, pach, pach. Zazwyczaj szybka, precyzyjna praca była na tym urządzeniu. Niestety trzeba zajrzeć do środka.
Sąsiad trochę z kosą szaleje, ale myślę, że aż tak bardzo nam nie będzie przeszkadzał. Sądzę, że tutaj to łożysko się skończyło. No tak to na pewno nie powinno chodzić. Tak to na pewno nie powinno chodzić. Dobrze, że jestem mechanikiem ogólnie, to radzę sobie z takimi tematami. Jestem mechanikiem, mam tam jakiś sprzęt. Na pewno to łożysko. Dobra. Wiem, że są katalogi, w których można zakupić nowe części do tego typu sprzętu. Odnajdę katalog, jak odnajdę, to powiem Wam, gdzie są, jakbyście chcieli sami naprawiać. Kupię to łożysko i zobaczymy, co nam z tego wszystkiego wyjdzie. Myślę, że powinno być dobrze. Powinno być dobrze. Co my tu mamy jeszcze? No stanowczo to łożysko. Dobra, jesteśmy w domu. Minęło ze 2 dni i co wam chciałem pokazać. Metabo jako firma jestem zaskoczony, bo znalazłem w pudełku, bo mam karton od tej piły oryginalny, całą rozpiskę z częściami, z numerami części i tak dalej. Wszystko, numer 37, tu sobie szukamy 37, to jest akurat tu i mamy numer seryjny produktu. Tak, to. I co chciałem pokazać? Potrzebne jest nam w sumie to o, ten artykuł, czyli dwójka, dwójka, a dwójka ma kod 1, 2. 10 10 73 46 02. Jest on niestety niedostępny, nie idzie już tego kupić. Występuje to całość jako jeden element. To Wam chciałem pokazać. Jestem pozytywnie zaskoczony. Nie wiem, czy tak z każdym sprzętem Metabo jest. Sprawdziłem, kupiłem ten sprzęt w 2010 roku.
Co następne? Rozebrałem to. Rozebrałem to i tu jest takie łożysko. I to łożysko już ma luz. 6001 się ono nazywa. Mam nowe. Zakładam, wciskam to łożysko, składam to wszystko i no składamy, zobaczymy, czy to będzie chodzić, czy to nie będzie chodzić. Minęło kolejne <laughs> 2 dni. Dlaczego miałem takie łożyska, czyli odkryte. Pomyślałem sobie, że jak było zakryte, to kupię też zakryte. Mam zakryte. Dobra. Dosyć luźno to tu wchodzi. Trochę mi się tak to nie bardzo podoba. Może bym użył kleju do łożysk. Byłoby lepiej. Coś muszę zrobić, bo to łożysko, jak widzicie, ono sobie chodzi pod palcami. Bo to nie było jakoś tam fest wybite. No jest czuć taki lekki, lekki luz, ale nie aż na tyle, żeby to tak pracowało. Podejrzewam, że to pracowało tutaj właśnie. Tutaj właśnie w tym. Muszę się tym zająć. Jak na razie wszystko fajnie idzie. <clears throat> Łożysko wciśnięte, ośka wciśnięta. Fajnie, nie ma luzów, nic nie chodzi. Tu jest pierścień zabezpieczający, jakbyście chcieli kiedyś rozbierać. Tu przychodzi później taka tulejka. I tu teraz idzie zębatka. Zębatka i tu jest miejsce na klin. Taki o klin jest tutaj. Dobrze mówię, czy on tą stroną? Chyba tą stroną ten klin. Oddalę się trochę, żebyście widzieli. No tu jest tak na styk. Nie wiem, czy to jeszcze dopchać, żeby ten klin nam tu wszedł. I zębatka też musi być w odpowiedniej pozycji. Ona ma stożek. Powinna mieć stożek. O, widzicie, tą stroną nie wchodzi. Ma być tą stroną. Dobra, montuję to dalej i już do Was wracam.
Wiecie co? Ten klin też wchodzi w jednej pozycji tylko, bo zacząłem nim kręcić jak cygań słońcem. O, widzicie? Wypadł. Widzicie? Teraz widzicie. I on pasuje tylko tutaj w jednej pozycji. Teraz nie idzie go wsadzić. Jak go obrócę chyba tak, to wskoczy. O, jest. Jest. I na to zębatka. Zębatka. Tak. Tak ma być. Czy na odwrót? Chyba tak, bo i tak głęboko weszła. I zakończone tutaj wszystko no, takim zabezpieczeniem. Takim. Już to składam i będziemy skręcać dalej. Korpus przekładni złożony, wciśnięte. No nie będę ukrywał, do wciskania używałem i madła, i zestawu nasadek. Nie trzeba tu jakichś wielkich, że tak powiem, sił, żeby to wszystko ogarnąć. Jeszcze ostatnie zabezpieczenie. Widzicie, widzicie. Wskakujesz? No jest. Jest. To dalej. Szmir na to, świeży. Te zęby już widać. Nie wiem, czy kamera wyostrzy. Widać na nim ślad użytkowania. Jednak to się trochę ściera. No, mam nadzieję, że trochę jeszcze posłuży. Fajnie wszystko bez luzu. Świeży smar. No i będziemy próbować chyba. Nasmarowane, założone, wypadałoby dokręcić. Jest. Jest. Psiur robi swoją robotę, hałka tam do kogoś. I ta, żeby nie przeciągnąć, bo by było szkoda. Jest. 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 I jest. No jest. Obraca się. Nie chodzi już. Nie wiem, chyba wypadałoby spróbować, nie? Jak mówicie? To nie to.
To jest to. Stawtyczka. Może was troszkę oddalę, żebyście nie dostali rykoszetem, jak coś się nie uda, nie? Dobra, do prądu. No co? No jakoś tam chodzi. Jakoś tam chodzi. No już ma lekki taki luz. No ale tego się chyba nie opanuje. Ja tam nie jestem fachowcem, bo na co dzień, że tak powiem, zajmuję się czymś innym, ale tak staram się to wszystko zrozumieć, jak to chodzi. No i chyba zrozumiałem. Chyba zrozumiałem. Nie wiem, czy to tu się smaruje, czy się nie smaruje. Może pryśniemy lekko czymś takim. Może będzie lżej. Będzie może swobodniej chodzić. Tu jeszcze ma być takie zabezpieczenie. Takie zabezpieczenie ma być. Coś takiego. Zaraz sobie to założę. Musiałem odkręcić tutaj tą blaszkę, która jest tu przykręcona na imbus z tyłu. To trzeba było zdemontować. A tak poza tym taka prosta, swojska praca. Wiecie co? Pójdę sobie doświetlić tutaj coś. Jest doświetlone. To jeszcze to zabezpieczenie. Jeszcze to zabezpieczenie. Że tak powiem, zasięg mi się skończył moich szczypiec do zabezpieczeń. Tak. O, może co z tego będzie.
Akurat te większe pożyczyłem komuś, a i spadła. Dobra, jeszcze raz. Tak to jest, jak się pożyczy sprzęt, potem samemu się nie ma jak robić. Ale zaraz to zmęczę. Tak mi się wydaje. Tu jest. Dobra, jeszcze jakby tu chciał wskoczyć. Wiecie co, idę poszukać, bo miałem gdzieś jeszcze jedne większe. Nie będę się tu męczył z tym. No to co, pilarka Metabo skończona. Wydaje mi się, że już tu jest wszystko tak trochę, trochę wyjechane, bo ona już trochę cięła. No co, subki, lajki, komentujcie. Czy wy naprawiacie, czy wymieniacie może swoje sprzęty. A ja co, biorę się za jakąś następną robotę. To na razie, trzymajcie się zdrowo.